Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. A postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: Ja ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie. I słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Kolejny raz uczeni w piśmie i faryzeusze wystawiają Jezusa na próbę. Są pewni, że już teraz znajdą na Niego powód do oskarżenia i do ukrzyżowania Go. Wyraźnie chcą Jezusa zabić, chcą zniszczyć, bo im niewygodny, pokazuje im prawdę i pokazuje ich faryzejskie podejście do wiary, religii drugiego człowieka. Przed Jezusem stawiają kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie. I uczeni mówią, takie kobiety Mojżesz nakazał nam kamienować, a ty co powiesz? Bo wiedzieli, że Jezus jest miłosierny, że zrobił wszystko, aby ratować każdego człowieka, nawet najbardziej upadłego. A to już są pewni, że zwyciężyli. Już mają dowód do oskarżenia Jezusa. No przecież prawie Mojżesz kazał nam takie kamienować.
Tylko że nie zauważyli jednej rzeczy, że wtedy za czasów Mojżesza, owszem, prawo broniło czystości Izraela i wtedy były naprawdę wyjątki, że ktoś upadał w taki grzech, grzech ciężki. Cała społeczność trzymała się Boga, prawa Bożego. Żeby utrzymać czystość, Pan Bóg nakazał usuwać grzech spośród społeczności. Ale teraz, kiedy już są czasy Jezusa, sytuacja się odwróciła. Teraz, w tych czasach, kiedy jest Jezus, wyjątkiem stanowią ci, którzy trzymają się prawa Bożego, trzymają się Boga. A duża część odeszła od prawa mojżeszowego. Dowodem na to jest to, że kto jest pierwszy, kto jest z was bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Czy Jezus nie znosi tego prawa? Owszem, tak. Ale zobacz, jeżeli jesteś bez grzechu, rzuć kamieniem. I co się stało? Od tych najstarszych, co najbardziej zajadle oskarżali, oni zaczęli wypuszczać te kamienie z rąk i odchodzić. I wszyscy odeszli. Nikt się nie znalazł bez grzechu. A chcieli ją ukamienować. Sytuacja się zmieniła. I o tym mówi Jezus. Nikt cię nie potępił, nikt, Panie. A Jezus mógł rzucić kamieniem na nią, był bez grzechu. Ja ciebie też nie potępiam. Idź i odtąd już więcej nie grzesz. Ratuje tą kobietę. Ratuje przed faryzeizmem, przed niesprawiedliwym potraktowaniem, bo sami byli grzeszni, pełni grzechu, a chcieli kamienować tą kobietę. To jest zło. To jest zło, mówi Jezus. Dlatego Jezus mówi, nie osądzajcie, nie potępiajcie, ale ratujcie kogo się da, pomagajcie innym, nie osądzajcie, bo nie znasz drugiego człowieka, nie znasz historii jego życia. Moi drodzy, warto by może zapytać, jakie życie było tej kobiety, którą pochwycono na cudzołóstwie. Każdy pragnie miłości, każdy pragnie żyć w rodzinie, szczęściu. I ta kobieta pewnie też, ale jakie było jej życie? Jakie było życie jej dziadków? Tam trzeba sięgnąć jej rodziców. Czy rodzice się kochali? Czy tata tej kobiety przekazał jej właściwy wzór mężczyzny, miłości, stateczności, pokoju? Czy otrzymała miłość, kiedy była dzieckiem, kiedy była nastolatką, żeby mogła się rozwijać? Może jak ją traktowali mężczyźni, których spotkała? Pewnie chciała żyć szczęśliwie, spokojnie, mieć rodzinę, dzieci.
Jakie było jej życie, jakich ludzi spotykała na swojej drodze życia, jak ją traktowali. A faryzeusze mówili jedno: pochwycono ją na cudzołóstwie, trzeba ją ukamienować. Ale jakie było jej życie? Czego doświadczyła, ileż się wycierpiała w swoim życiu? To Jezus zna historię całego życia i moją, i twoją. I historię życia tych ludzi, których ty spotykasz, może którzy upadli gdzieś głęboko. Kochani, to już ponad 10 lat temu w tej wspólnocie, którą prowadzę, Legion Małych Dusz, posługiwaliśmy ubogim takiej parafii świętego Marka w Łodzi przy ulicy Limanowskiego. Jest to w pewnym sensie specyficzna parafia, są to stare bałuty, jest więcej dzielnic, więcej takich kamienic starych niż w innych dzielnicach bogatszych. W takich kamienicach są ludzie ubodzy, nieraz bardzo ubodzy. Może około 30 osób objęliśmy opieką. Byli tam również bezdomni. <clears throat> A dzisiaj chcę powiedzieć, no, można by długo o tym mówić, ale chcę powiedzieć o Wioletcie. Ona umarła, był styczeń, luty, gdzieś umarła na ulicy, w tej pergoli na śmieci. Zakończyła swoje życie. 33 lata. No i faktycznie wiele ludzi ją znało. Stała przy aptece, przy sklepie i prosiła, żeby dać jej 2 złote czy 5 złotych, czy coś do jedzenia, żeby jej dać. No, nie myła się wiele lat. Wielu ludzi było oburzonych, mówiła, weź się do roboty i tak dalej. Wielu ludzi przeklinało, kiedy ją widziało. Najczęściej była pod wpływem alkoholu. I to przykre, że często to byli ludzie, którzy wychodzili z kościoła, to jakby brzydzili się ją, brzydzili się, kiedy kolejny raz ją widzieli. I otrzymywała takie słowa cierpkie, ostre, krytyki, pogardy. Ale jak już powiedziałem, to próbowaliśmy pomagać tym ludziom. I ci ludzie, mimo że mają grubą warstwę brudu na sobie, są bardzo wrażliwi. Mają wrażliwe serca, bo dużo cierpią.
I po miesiącach już, kiedy chodziliśmy akurat spotkaliśmy Wiolettę, pomagaliśmy jej, kupowaliśmy coś do jedzenia, próbowaliśmy rozmawiać. To dopiero po miesiącach, to nie jest od razu, że ktoś otworzy serce. Ja pamiętam, że kiedyś szliśmy z Wiolettą do sklepu, żeby kupić jakiś chleb, kawałek kaszanki, coś do zjedzenia, bo nie było nic, nie było nic do zjedzenia, nie było wody, prądu, nic. I Wioletta po iluś miesiącach dopiero mówi: proszę księdza, proszę księdza, w moim domu była melina. Kiedy miałem kilka lat, to była melina, tam wódkę pili. Mama piła wódkę. Później, jak miałem kilkanaście lat, przychodzili tam również wujkowie różni i mnie gwałcili. Jak takie dziecko ma żyć? Jak takie dziecko, które ma 8, 10, 15 lat, może iść czyste do szkoły, odrobić lekcje? Jest w szkole wyśmiewane, szykanowane, bo znowu nie umie, bo znowu nie umyte włosy. Ale jak takie dziecko może cokolwiek zrobić? Czy ono jest winne? <clears throat> Kiedy miała 18 lat, to chciała uciec z tego piekła jak najszybciej. Księdza poznałam mężczyznę, wyszedł z więzienia. Chciała ułożyć życie szczęśliwe, ale ten mężczyzna jeszcze gorszy był, bo jak wypił alkohol, był agresywny i pewnego dnia ją wyrzucił z drugiego piętra przez okno. Złamana noga, złamana miednica, biodro. I później już tak chodziła, mocno kulejąc. Już tak ją wszyscy znali. I skończyła życie i żyła na ulicy. Na ulicy, kiedy żyjesz, masz wszy, gnidy, to wszystko cię gryzie, zimno, nie ma co jeść. Jak w takim bólu, cierpieniu wytrwać? Często niestety ratunkiem jest alkohol, jakieś chwila alkoholu, chwila znieczulenia. I takie życie było. Takie życie tych ludzi. Czy można Wiolettę potępić? Że to jest jej wina wszystko? I kiedy odwiedzaliśmy tych ludzi, to słuchaliśmy wszystkim, co mają do powiedzenia. Próbowaliśmy powiedzieć, co mogę ci pomóc, jak ci mogę pomóc, co mogę zrobić. Na alkohol ci nie dam, bo to ci nie pomoże. Ale jak ci mogę pomóc? Najczęściej jakieś coś do jedzenia.
I po jakimś czasie, dopiero po miesiącach, zobaczyliśmy, że trzeba im powiedzieć: Jezus cię kocha. Nieraz się tego trząsali, jak to mnie? Tak, ciebie Jezus kocha. Ciebie właśnie taką, jaka jesteś, Jezus cię kocha. Przyszedł, umarł na krzyżu za ciebie. O tym mówiliśmy. Jezus cię kocha i twoje grzechy go zraniły, ale nie przestał cię kochać. Umarł na krzyżu i zmartwychwstał, aby dać ci życie, dać ci nadzieję na nowe życie. Tak, Jezus cię kocha. Ciągle to powtarzaliśmy. Nic ważniejszego nie było do powiedzenia. Nic innego nie można było powiedzieć. Jezus cię kocha. Jak ci mogę pomóc? I to są, kochani, najważniejsze rzeczy, które do nas mówi Jezus, żeby przyjść z pomocą, żeby nie oceniać, nie potępiać, bo nie znasz drugiego człowieka, nie znasz jego życiorysu, nie znasz, co było wcześniej. I tak samo Jezus uratował tą kobietę cudzołożną, chociaż już skazali ją właściwie na potępienie, już nie ma co tu ratować, tu już nie ma co. A Jezus mówi: ja cię nie potępiam. Idź, nie grzesz już. Idź, żyj ze mną, bądź ze mną. Ufam, kochani, że Wioletta jest uratowana przez Jezusa, bo ona Go przyjęła, to widzieliśmy w sercu. Chociaż to jest proces ogromny, żeby tych ludzi zachęcić do tego, że poszli do szpitala, żeby poszli gdzieś do domu pomocy społecznej. To jest ogromny proces. Niektórym się udało, ale nie wszystkim nam się udało ich wyrwać właśnie z tej niewoli bezdomności. To jest proces, gdzie trzeba dużo miłości, trzeba dużo cierpliwości, pomocy. Ogólnie społeczeństwo nie jest przychylne, żeby pomagać takim ludziom. Kochani, na koniec jeszcze to słowo, które do nas mówi Jezus w orędziu miłości miłosiernej. Z wielkim bólem powiadam Ci, że liczba tych, którzy dostaną się do wiecznego ognia, będzie wielka, czyli będzie potępionych wielu. Chociaż wielu dzisiaj wszyscy lekceważą sobie to, co Jezus mówi, lekceważą sobie piekło czy potępienie. Ja jednak jestem samym miłosierdziem i przebaczeniem, biedny, wstrząśnięty świecie. Ja, Twój Bóg, ubolewam nad Tobą i kocham Cię jeszcze. Chcę Cię uratować, lecz Ty, czy Ty chcesz tego? W imię mojej miłości, mówi Jezus, przyjmujcie ludzi pozbawionych praw życiowych. Stawajcie się dla nich ostoją pokoju i braterskiej serdeczności. Któż lepiej od was, moi uprzywilejowani, może zrozumieć sens słów miłość i miłosierdzie. Chyba jak nigdy dotąd dzisiaj miłosierdzie jest ważne, aby samemu zgłębiać Boże miłosierdzie i okazywać ją innym, mówić o miłosierdziu dla innych.
Bądźcie miłością każdy dla każdego. Po tym będzie można w was rozpoznać tego, który was prowadzi. Bądźcie bardziej wielkoduszni w waszych poglądach, w jaki sposób możecie kochać i wyjaśniać moją wolę. Miejcie szerokie serca, bierzcie w objęcia ludzi ze wszystkimi ich słabościami i z nieskończoną mej miłości. Zapomnijcie o sobie, a przypomnijcie sobie tych, którzy czekają na wasz miłosierny ratunek, na waszą czynną pomoc w ich nędzy. Bo wielu ludzi już samych nie potrafi się wyrwać ze swojej nędzy, ze swojej biedy, grzechu. Czekają na waszą pomoc. Jezus mówi do Faustyny, świętej Faustyny Kowalskiej, miłosierdzie możesz czynić przez czyn, konkretnie możesz coś pomóc, dać, zrobić. Jeżeli nie możesz, to przez słowo, możesz słowem miłosierdzie okazać. A jeżeli nie możesz, to miłosierdzie możesz okazać przez modlitwę, prosząc o miłosierdzie dla tej osoby, dla innych osób. Ale Jezus mówi, czyń miłosierdzie, ratuj kogo się da, pomagaj komu się da, nie potępiaj, abyś nie był potępiony. Przebaczajcie, okazujcie miłosierdzie, a Bóg będzie miłosierny, kochani, dla nas.